Siemaneczko, przed chwilą przyjechałem na pola i zobaczcie od razu. O, tu jest droga. Tu już jest dokarmianie. Już się zaczyna. Ludzie myślą, że jak będą dokarmiać, to będą znajdywać. A tu jest na odwrót, ale nie przetłumaczę im. Dzisiaj jest wiecznie zimno, mokro. A to w całej Polsce chyba tak jest dzisiaj, w sobotę. Mam nadzieję, że może coś dzisiaj zobaczę, znajdę, no zobaczymy. Wy też pewnie dzisiaj już w lesie jesteście. No dobra. Nie będę przedłużał, tylko idę szukać. To cześć. I pewnie zobaczymy się jeszcze dzisiaj. Taki teren. Woda. No ale jakieś kości widzę. Nie wiem, jak tu przejść przez tą wodę. Abym nie wpadł. Tak kiedyś wpadłem po pas. Lód się załamał. No już tu lodu chociaż nie ma. Pójdę na tą stronę, zobaczę, może jakiś kozioł leży. Może coś tam znajdę. O, ale wieje dzisiaj, to masakra jest. Zobaczymy. Od czego to może być? Widać, że świeżynka jakaś. O, tak kurde ciemno tutaj w tym lesie. Świerki. No dobra, coś jest to może. Coś kurde. Coś może się... Widzimy, zobaczcie. Coś może znajdę. Ale zimno dzisiaj, masakra. Dobra, ja tu będę się kręcił. Jak coś znajdę, jakieś kości czy czaszkę, to na pewno nagram dla was. Dobra, to cięcie i na razie. No niestety tych kości nie było za wiele. Tu coś widzimy, ale starego. To na pewno nie od tego.
Ogólnie fajna miejscówka w tych świerkach. Mówię, w świerkach najlepiej chodzić szukać, wiecie? Nie ma lepszych miejsc chyba, jak świerki. O, tam ktoś chodzi. Dobra, idę trochę pogadać. Tam kogoś widać, zaraz wam pokażę. Się zapytam, jak tam sezon się zaczyna. Dobra, to na razie idę gadać, cześć. No trochę pogadałem. Podobno nic nie ma, to przechodzę na drugą stronę, ale zobaczcie, jak ja mam przejść. To wszystko jest już takie stare i ślizgie. Nie wiem, jak przejść szczerze. To jest głęboko. Uch. Nie. Nie będę próbował, idę dalej. Może płycej będzie. No, za zimno jest. Żeby to było lato, to bym buty ściągnął i tyle. Ojej, ojej. Kiedyś tam znalazłem też. Przy tych drzewach tam ładną sztukę. dwudziestego ósmego lutego. No na razie tak słabiutko jest. Był taki rekonesans dzisiaj. A jutro, jutro to od rana już jadę. Konkretnie. Jak tu przejść? Tu jakaś tama zrobiona. Może tędy? Tam dalej jeszcze gorzej jest. Oh my god. Aby się nie wpieprzyć. O Boże. Nie. Też nie. Nie przejdę jeszcze. No dobra, idę dalej. Zobaczcie, to jest głęboko teraz. Nie chce mi się wracać tam, co byłem. Przechodziłem. Ale zimno. A u was jak? Jak tam sezon? U mnie na razie lipa. Ale to jeszcze czas.
Dobra, nie będę przedłużał. Nie będę was zanudzał. Jak chodzę. Jak coś tam będzie fajnego do pokazania, to nagram i do usłyszenia. Pauza. No chyba uda mi się przejść. Masakra, chyba z trzy kilometry przeszedłem. Zobaczcie, gdzie ja jestem. Jakieś takie tereny. Stare drzewa. Aby się nie zarwało. Jest tak głęboko. Na magnes neodymowy muszę wpaść. Zobaczcie. Jakie dziurawe. Gałąź, gałąź, chodź. Spróbujemy przejść. Jak wpadnę, to razem z telefonem. Jest jeszcze deski, dobrze, że ktoś deski rozłożył. Masakra. O, pęka coś. Dobra, udało się. Teraz muszę w drugą stronę iść. Jak na razie żadnej zwierzyny nie widziałem. Mam nadzieję, że na tej stronie będzie lepiej. Pójdę tą drogą. Później idę tam w koło i na pola wyjdę. Trochę po lesie jeszcze pochodzę. Dobra, to na razie. Ja za chwilę lecę do domu. Jak wam się podobał filmik, to zostawcie pierdoły. Jutro jadę w inne miejsce. Też może być fajne, jakieś ciekawe. Tutaj taki teren jeszcze wam pokażę. Fajny, czysty las. Aż chce się chodzić. No dobra, to na razie. Trzymajcie się. Cześć.